Nie po to, żem życie kupował, żeby teraz je tracić. Tutaj mamy po sto dolców. No ile trzeba się tutaj... Dobra, na dole coś jest do zebrania jeszcze, ale tędy się nie przedostanę. Przestań się respawnować, to nie jest wcale zabawne, że wy co chwilę tutaj <laughs> się pojawiacie. Dobra, znowu terminal, więc...
Player one requires first aid.
No to mnie naprawdę wkurza. Ale no cóż mogę zrobić innego? No muszę po prostu skorzystać z oferty i pójść jeszcze raz tutaj po amunicję.
Welcome to Intech Systems.
Jeszcze raz kupić pełną energię, bo wszystko się bardzo szybko zużywa. Okej. I już mi tutaj...